Cześć, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dziś zapraszam Was do rozpakowania i recenzji dwóch minifigurek z serii Monsters. Jest to seria z dwa tysiące piętnastego roku o numerze czternastym. To były dwie ostatnie saszetki, które znalazłem w sklepie. Dlatego ich cena była dość niska. sześć złotych za sztukę, więc wydaje mi się, że cena jest bardzo fajna, ale na pewno no, zostały one przebrane wcześniej. Zostały te, które nie były wymacywane najprawdopodobniej. Dlatego obawiam się, że mogę nawet trafić dwie takie same. Mamy ładną dynię, mamy ładnego kościotrupka tutaj już. I w drugiej co nam się trafiło? Zobaczmy. A nie, coś innego. Taki jakiś lew chyba. Zobaczmy. Bardzo ładnie. Składamy i przechodzimy do recenzji. Nasza pierwsza postać wygląda bardzo dynamicznie, bardzo tak agresywnie, wyzywająco. Pomarańczowa kolorystyka tutaj dominuje i czarne paski tygrysa bardzo ładnie poprowadzone na rękach, na nogach. Ładnie to przechodzi również na przód kostiumu naszej bohaterki. Tutaj mógłby być jeszcze zarysowany na biodrach na przykład, ale jest ładnie, to ładnie tutaj przechodzi, delikatnie. Z tyłu na nogach nic nie mamy, ale na plecach także jest widoczny i oczywiście tutaj takie wcięcia ciemniejszym pomarańczowym kolorem na biodra, czyli mamy do czynienia z jakąś szczupłą osobą, a tutaj jeszcze ogon, taki typowy gumowy, widziany już w innych figurkach tego typu. Co do włosów, jest to jeden odlew tutaj razem z uszami. Nie ma alternatywnego wyrazu twarzy, a tak prezentuje się nasza bohaterka bez włosów. Tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawym przebraniem na Halloween. Taki kościotrup. Kształt oczywiście znamy z normalnych ludzików Lego tego typu. Tutaj ładnie jest to poprowadzone na nogi, na przodzie, na bokach kości i na rękach. Bardzo ładnie to przechodzi. Białe rękawice i z tyłu jeszcze nadruk y, tylnej części klatki piersiowej i kręgosłup. I że to maska i strój, no to oczywiście mówi nam ten, y, ta nitka tutaj przewiązana z tyłu na głowie. I tak prezentuje się nasza postać. Dodatkowym akcesorium jest tutaj jeszcze ta dynia, która jest otwarta w środku. Możemy w niej schować jakieś cukierki najprawdopodobniej. Moim, moim zdaniem trafiłem dwie całkiem fajne minifigurki, jak na serię, która już nie jest sprzedawana. Tutaj pan bądź pani w przebraniu szkieletu. Bardzo mi się podoba ten nadruk i także to akcesorium w postaci takiego wiaderka w kształcie dyni. Bardzo ładne. No i tutaj pani, która przyciąga kolorystyką i swoim strojem. Także tutaj fajny ten ogonek jest. Ciekawe, ciekawe minifigurki. Tak więc mam nadzieję, że macie także podobne w swoich kolekcjach. Dzięki za obejrzenie odcinka, pozdrawiam i do następnego. Cześć!